Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia. Wow! Kurczę, refleksik jest, jest. Aenso. Zapach Orbit. I od razu powiem, zmiażdżył wszystko, wszystko, co do tej pory miałem. Nie było osoby, której by się ten zapach nie podobał. No ogień, świeży jakiś taki, jakieś owoce, no rozwalił system. Co jest fajniejsze? Długo siedzi w aucie, naprawdę długo. I tutaj przykładem będzie auto syna. Po sprzątaniu, ozonowaniu, w nim było jarane. I to czuć było ten tytoń, więc po praniu wjechałem z tym produktem na dywany, gdzie mogłem tylko. Naprawdę, no fakt, że trochę go tam wrzuciłem. Roztarłem go tak, żeby ręką jeszcze, wiesz, no w tapicerę, kurczę, w podłogę, naprawdę w bagażnik i co lepsze, minęło ze 3 miechy. I jak auto stoi w garażu, otwiera szyby i ja czuję ten zapach. W ogóle wsiadając do auta, zabił mi ten zapach tytoniu, pomimo sprzątania, ozonowania. Ten zapaszek, on się gdzieś tam, wiadomo, ten tytoń się gdzieś jeszcze tam utrzymywał, kurczę, no, bo tytoń, zapach tytoniu to jest tak, że ten dym wchodzi wszędzie w aucie. No, w każdą szczelinę, to byś musiał naprawdę rozpruć auto, gąbki, wiadomo o co chodzi. A ten produkt naprawdę, można powiedzieć, że go zamienił. Ten zapach taki, kurczę, zapaszek potytoniowy właśnie na to. Rewelacja, syn. Ja w ogóle jak wsiadam do jego kajtka, od razu czuję ten zapach. Rewelacja. Żona też mówi, że jeden z najlepszych zapachów, jakich wąchała do auta. Mistrz, naprawdę. I tu ładujesz najlepiej, moim zdaniem, na oczywiście czystą podłogę, kurczę. Jak już wypierzesz, na sam koniec będzie suchutko. Polecam Ci go tak naprawdę. Może mało oszczędnie to będzie i później wcierasz i zostawiasz i kurwa, kurczę, szaleństwo. Naprawdę coś pięknego. Rewelacja, super. Kolejna rzecz. Zapaszki właśnie, przywieszki. Też pięknie. Najlepiej jakby były jakieś filcowe. Kurde. Tak jak ma Heaven Sense chyba? Chyba tak się nazywają. Kurczę, gdzieś tu leżą, będę za chwilę nakręcał o nich film. Oni mają takie fajne zapaszki, gdzie w środku jest filc. Poezja. Ładujesz to i naprawdę zapach się bardzo długo utrzymuje. Mam tam jeszcze dwa zapachy. Mam tam jeszcze zapach podobny do osuszacza, Aquila chyba się nazywa. O nim też zrobię film, ale jeżeli chodzi na chwilę obecną o zapach do auta, ten na chwilę obecną zmiażdżył wszystko. Wszyściuteńko. Można powiedzieć, że Nowy król. Znaczy był ten zapach, kurczę, jak on się nazywał, też z Aenso. Tamten jest zajebisty, taki szejkowy, super oczywiście, ale jakbym miał wybierać pomiędzy tamtym a tym, wybrałbym ten. Zdecydowanie. Świetny zapach i tak naprawdę ciężko go z czymkolwiek porównać. To mi się podoba, ta unikatowość tego właśnie zapachu. To, że nie mogę go do niczego przyrównać. No coś pięknego, super. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?